Właśnie skończyłem klepanie motyczki. Zobaczcie, jaką tutaj uzyskałem krawędź. Ładnie wyprofilowane ostrze. Taka motyka jest na tyle ostra, że spokojnie wbija się w pieniek. Dla porównania tutaj pokażę Wam motykę, która jeszcze nie była klepana. Tutaj mamy całkowicie stępioną krawędź. Takim narzędziem bardzo trudno będzie nam pracować w ogrodzie, dlatego ta w następnej kolejności pójdzie pod młotek i też zostanie ładnie naklepana. Nie wiem, czy tak jak ja lubicie pracować narzędziami ręcznymi w ogrodzie. Jeżeli tak, no to warto wiedzieć, jak zadbać o te podstawowe narzędzia. Dzisiaj mam ze sobą motyczkę taką do pracy w ziemi, do spulchniania, do odchwaszczania. Idealne narzędzie do prac ogrodowych, ale zwykle zauważam, że większość ogrodników kupuje taką motykę w sklepie i od razu zaczyna ją używać w ogrodzie. I mało kto wie, że aby takim narzędziem pracować efektywnie i wygodnie i bez większego wysiłku, należy taką motyczkę poklepać. I do tego celu służy właśnie ten zestaw, czyli młotek dobry, twardy, młotek z dobrej, twardej stali i małe kowadełko zwane również babką, które bardzo często wykorzystuje się do klepania kosy. A dzisiaj pokażę Wam, jak powinna być naklepana motyczka ogrodnika. Pamiętajcie o tym, że pracując właśnie takim zestawem, zadbajmy jeszcze o nasze uszy. Ja zawsze stosuję słuchawki tłumiące, tak żeby no, nie uszkodzić sobie aparatu słuchu podczas często wykonywanych właśnie takich prac konserwujących narzędzia ogrodnicze. Mając już pod ręką tą jeszcze nie naklepaną motyczkę, pokażę Wam, jak w bardzo prosty sposób przeprowadzić tą czynność, jak ułożyć sobie taką motykę i jak ją klepać. Zatem motyczka, widzicie, ona ma wygiętą krawędź, więc klepiemy od wewnętrznej strony tego łuku, układając sobie motyczkę na babce, na tym naszym kowadełku i klepiemy tą ostro zakończoną częścią młotka, która ma również takie lekkie wyoblenie, dzięki czemu uzyskamy bardzo ładną, wyprofilowaną, ostrą krawędź motyczki. Tak jak wspominałem wcześniej, pamiętamy o ochronie naszych uszu i delikatnie, miarowo, precyzyjnie uderzamy w krawędź e, młotkiem na babce.
Co jakiś czas sobie sprawdzamy efekty naszej pracy i patrzymy, jakie są efekty tego klepania, gdzie jeszcze trzeba uderzyć, gdzie trzeba zwiększyć nacisk tego uderzenia. I tak pokrótce jeszcze powiem, że jest to jedna z najlepszych metod dbania o te narzędzia, tak aby one się mniej zużywały i aby stale były ostre i gotowe do pracy każdego dnia. Klepanie jest formą mechanicznego zagęszczania struktury krystalicznej stali, dzięki czemu takie ostrze zyskuje dużo większą twardość niż pozostała część narzędzia, dzięki czemu w kontakcie z ostrym materiałem, z jakimiś kamieniami, żwirem w podłożu, jeżeli pracujemy taką motyką na ciężkim gruncie, no to wtedy takie ostrze mniej się zużywa, dzięki czemu na dłużej nam wystarcza takie narzędzie i będzie nam służyć przez wiele, wiele lat w naszych ogrodowych pracach. Motyczka jest już naklepana, uzyskaliśmy bardzo ładnie wyprofilowaną, ostrą krawędź, a teraz wystarczy osadzić taką motykę na trzonku i możemy ruszać do prac ogrodowych. Motyka aż połyskuje w słońcu. Teraz sprawdzimy, jak poradzi sobie z tym mocno zachwaszczonym fragmentem terenu. Jak widzicie, pracuję tym narzędziem bez większego wysiłku. W zasadzie sam ciężar motyki sprawia, że jestem w stanie nią zgilotynować te nadziemne części chwastów. Korzenie zostają w glebie. Po tym jak ścinamy aparat asymilacyjny, czyli tą część, która jest nad ziemią, korzenie obumierają i dostarczają materię organiczną do gleby. No i w bardzo prosty sposób nawet ręczne pielenie właśnie takim narzędziem może pozwolić nam utrzymać ogród w dobrej kondycji i lekko pracować z glebą. Dobrze wyklepana motyczka to lekka praca w ogrodzie. Pamiętajcie o tym, żeby dbać o swoje narzędzia ogrodnicze. Pozdrawiam Was i do zobaczenia następnym razem. Już.